Hej, pobawisz się ze mną w chowanego? <laughs> No dobra, tylko nie mów nikomu. Ups, powiedziałem. E tam, nic się nie stało. Serio, oni powinni wspólnie z różnych filmów zrobić jeden tytuł. A ja cię witam w odcinku poświęconym właśnie najnowszym dwóm filmom braci Sekielskich i Sylwestra Latkowskiego. Oto Strzał z dupska.
To również było pod presją zwrotu długu.
Rzeczywiście czasem człowiek nie panuje nad pewnymi swoimi zachowaniami.
Jak wiecie, to cykl, w którym zwykle jest mniej śmiesznie i heheszkowo. Chociaż to oczywiście się nie wyklucza, bo tematy chociaż uber poważne, to czasem trzeba im się zaśmiać w ten głupi ryj, żeby nie utonąć totalnie w tym smucie. W ostatnim tygodniu zarówno bracia Sekielscy wypuścili swój drugi film o pedofilii, jak i Sylwester Latkowski w sumie też drugi film o pedofilii wypuścił. I zarówno Sekielscy, jak i Latkowski zrobili to na wyraźne czyjeś zlecenie.
Good to see you.
Tak, ja wiem, znam te wszystkie teorie spiskowe i wiem, że jak tak mówię, to brzmi, jakby zarówno ci, jak i ci nie działali z pobudek czysto dziennikarskich, tylko wiecie, opłaceni przez Sorosa, przez Reptilian, antyszczepionkowcy, 5G, Aleksander Jabłonowski, wiecie, o co chodzi. No dobra, ale heheszki na bok, bo szczerze mówiąc, serio, oglądając te filmy, mam wrażenie, że tak kurwa jest. Są bardzo stronnicze i ewidentnie uderzające w jedną, jak i w drugą stronę. Wybory tuż, tuż, więc wiecie jak jest, każdy próbuje uszczknąć coś dla siebie.
Czas raz na zawsze rozprawić się z tęczową mafią wewnątrz Kościoła również.
Niezależnie od tego, czy kościół, czy szkoła.
Problem w tym jednak jest taki, że zamiast skupiać się na ofiarach i na ukaraniu winnych, człowiek skupia się po oglądaniu tych filmów na nienawiści. Na nienawiści zarówno w stronę Kościoła, jak i w stronę celebrytów. Do tego jednak dojdziemy. Kurde, powiem wam, że tak szczerze zawiodły mnie trochę te filmy. Ani w jednym, ani w drugim tak naprawdę nie ma takiej namacalnej, realnej, mocnej pedofilii. Znaczy, nie żeby mnie zawiodło, że nie ma tej pedofilii, bo to dobrze, że nie ma pedofilii generalnie i byłoby super, gdyby jej w ogóle nie było i nie musiałyby takie filmy powstawać. Tylko zawiodło mnie to, bo liczyłem, że spotkam się z takim rzetelnym, takim czystym, rasowym dziennikarstwem, które zresztą jedni i drudzy szumnie zapowiadali. A dostałem po prostu próbę przerzucenia win zarówno na jedno, jak i drugie środowisko. I to próbę zrobioną po łebkach i mocno upłyconą. Przelećmy sobie jednak przez same te filmy. Sekielscy po mocnym i dobitnym tylko nie mów nikomu dają nam, z braku lepszego określenia, odgrzewany kotlet. Czuję się, jakbym miał do czynienia z Ubisoftem, które co roku wciska mi jakiegoś nowego asasyna. I właśnie doszliśmy do Assassin's Creed Syndicate. W sumie ten tytuł do tego filmu by pasował. Ewidentnie czuć tutaj spłycenie historii. To takie skupienie się na jednym, no może dwóch przypadkach, w przeciwieństwie do poprzedniego filmu, gdzie mogliśmy zobaczyć ogrom zniszczeń.
Pewnie było ich więcej, nie?
Nie byłam tylko ja i Monika.
Gdzie widzieliśmy gargantuicznie długie maski kościoła sięgające daleko i chroniące wszystkich księży pedofilów. I które przerzucały ich z parafii do parafii.
Oni nigdy w życiu nie dojdą do siebie. Przecież gdyby tego nie było, to te osoby z Bydgoszczy nie zostałyby skrzywdzone.
I tutaj właśnie tego zabrakło.
Przy ich zmowie milczenia rozrywane są niewinne ludzkie istoty.
Znaczy, niby jest, ale to już nie szokuje i to wszystko, co widzimy w tym filmie, dostaliśmy już w poprzednim. I właśnie sukces poprzednika paradoksalnie jest zgubą tego filmu. Poprzedni w stosunku, i stosunek tutaj jest właśnie dobrym i dobitnym słowem, jest o wiele mocniejszy do tego.
Ręce księdza pod moją koszulką w majtkach.
Więc ten najnowszy właściwie przechodzi bez większego echa i czuje się jakieś takie niedopracowanie materiału. I chociaż wiadomo, że dramat jednostki jest bardziej dramatyczny od dramatu ogółu, to jednak w poprzednim filmie tych jednostek było dużo więcej, przez co szerzej otwierały się oczy na skalę tego zjawiska. To nie jest przypadek Alien versus Aliens. Tu po prostu dostajesz mniej przy większych oczekiwaniach.
Czy ksiądz je pamięta?
Nie.
Bartek, syn organisty z Pleszewa.
Ojeju.
Ma mi ksiądz coś do powiedzenia?
Gdyby te filmy chronologicznie zamienić miejscami, to wszystko by było super. Człowiek nie miałby takiego wrażenia, a tak niestety ma. Wrażenie zrobienia filmu na siłę, rozciągnięcie pewnych wątków, bo po prostu trzeba było oddać szybko film, bo już minął rok i patroni się domagają. Za to postaramy się ładniej wam to wszystko opakować. Świetnie to widać w momentach próby udramatyzowania tego dzieła. Gość grający na organach, dramatyczne przebitki. No jest to po prostu jakieś takie tanie i niepotrzebne. W ogóle historia tego gościa i jego brata jest jakby żywcem wyjęta z komiksu Blankets Craiga Thompsona, który zresztą wam wiele razy polecałem, jeden z najlepszych komiksów, jakie kiedykolwiek czytałem. I ta ich historia to jest, kurwa, dramat. Są straszne, bardzo emocjonalne rzeczy.
Że dotykał nas i całował w czasie, kiedy rodzice byli w domu.
Ale właśnie przerost formy nad treścią w filmie tego typu gubi tę treść kompletnie. I to jasne, to są emocje, jest to smutne oglądać płaczącego gościa, no chyba że to jest Gonciarz i wbija właśnie milion subów.
Jestem artystą.
Gratki Krzysiu, to żarty na bok, tutaj jest dużo takich tanich zagrywek. Tak chociażby jak wspomniana sekwencja grania na organach.
Trzeba wyjaśnić wszystkie sprawy. Nikt w Kościele nie może uchylać się od odpowiedzialności.
Albo wklejeniem w tle głosów bawiących się dzieci.
Tu miałem chorobliwy lęk przed śmiercią. Na każdym kroku.
Trochę to strasznie zabrzmi, ale brakuje tutaj takiego starego, obrzydliwego księdza pedofila. Takiego, który się przyznaje przy Sekielskim do tych wszystkich lubieżnych czynów i robi w to taki obrzydliwy, straszny sposób, że mrozi ci to kał w jelitach.
Miałeś, nazwę to, apetyt, a równocześnie Była w skromność.
Tutaj po prostu mamy cały czas wałkowaną właściwie jedną historię księdza Hajdasza i tyle. W dodatku jego ewidentną winę, o której wszyscy wiedzą, do której się przyznał, a potem uparcie wypiera podczas konfrontacji.
Proszę tylko się nie wypierać, bo oboje wiemy, że do tego dochodziło.
To po prostu chory gość, który jednak różni się od tego księdza, który był w poprzednim dokumencie, który był kurwa jakimś przepotworem.
Bardzo chciałam, żeby się kończyło na jednym razie. Nie chciałam, żeby wracał.
Znaczy nie, żeby ten nie był potworem, tylko po prostu tego tak kurwa tutaj nie widać. Zresztą sam bohater mówi, że on wie, że tamten był w jakiś sposób chory i nie ma aż takich pretensji do niego, co do całego środowiska, które o tym wiedziało.
Żal mam do ludzi, którzy są wokoło, którzy to widzą, którzy są w tym.
Do biskupa, który go zamiótł pod dywan i przerzucił do innej parafii. Czy też do zakonnicy, która wszystko wiedziała i co ja miałem zrobić, no. To też jeden z głównych zarzutów w filmie Latkowskiego, ale do tego dojdziemy. Pojawiły się natomiast nowe wątki, które wydaje mi się, że pogubiły nawet samych autorów. Mamy Zaleskiego i Terlikowskiego mówiących o mafii lawendowej, czyli o tym, że wśród księży jest bardzo duży odsetek osób homoseksualnych.
Watykan i Rzym, no to jest siedlisko tej mafii lawendowej.
I ja doskonale rozumiem, widzę i wiem, co chcieli zrobić bracia Sekielscy. Chcieli właśnie pokazać, że tak się mówi, że tak ludzie uważają, że tak nawet uważają same ofiary, którymi w całym tym dokumencie są chłopcy, że ksiądz pedofil równa się pedzio.
Że on lubi dzieci, że to jest tak zwany pedziu i tak dalej.
Chcieli właśnie obśmiać to myślenie, co sugerują zresztą specjalnie zrobione pod to ujęcia w filmie na gesty, ręce, na różne takie ruchy i zachowanie. Przez to, że pierwsza godzina tego filmu to właściwie nihil novi dla kogoś, kto oglądał poprzedni dokument, to nagle dostajesz w ryj nową tezą i mózg chłonie informacje. Aha, księża pedofile to księża geje. A co za tym idzie, geje to pedofile. I Ordo Iuris właśnie otwiera szampana. Słuchajcie, żeby była jasność, pedofilia to nie jest kwestia homoseksualizmu. Zresztą w sumie paradoksalnie na totalnym kontrapunkcie mówi o tym film Sylwestra Latkowskiego. I do niego właśnie teraz przechodzimy. Z początku tak sobie pomyślałem, że jest lepiej nakręcony i ma ładniejsze zdjęcia, ciekawsze zabiegi, jak chociażby z zagłuszaniem słów przez dźwięk jadącego pociągu, bardzo sprytne.
Tylko słyszałam w słuchawce, że Ania nie żyje, Aneta nie żyje.
Jednak im dalej w las, tym niestety odrobinę gorzej. To historia o pedofilii w Trójmieście, o odbieraniu sobie życia, o nastolatkach, które są bohaterkami tejże opowieści i które zostały ofiarami Krystka, współwłaściciela klubów w Trójmieście. Gościa, który wykorzystywał swoją pozycję, ruchając małolaty i jednocześnie je szantażując.
Szantażował mnie, że albo będę się z nim spotykać i pracować dla jego klubu, albo film trafi do internetu.
Żeby nie było, to nie jest nowa historia, Latkowski niczego nowego nie odkrywa. Bo o Krystku i całej tej mafii powstało 8 reportaży i jedna książka, Zatoka Świń. Więc praktycznie cała reportażowa praca polegała na odtworzeniu pewnych schematów i zrobieniu wywiadu, porozmawianiu z tymi samymi ludźmi, z którymi była rozmowa w książce. O czym zresztą sam autor książki wspomniał, że właściwie jedyny wątek nowy, który Latkowski wrzucił, to był policjant mówiący o powiązaniach Turczyńskiego, Krystka i kurwa prokuratury.
Prokuratura nie chciała wystąpić o podsłuchy.
Żeby też nie było, historia jest kryminalna i w chuj dramatyczna. To jest szantaż, to jest stręczycielstwo, to są gwałty. I nie mówimy tutaj o jakichś osobach dorosłych, tylko o 14-15-letnich dziewczynkach. Kardynalnym jednak błędem, według mnie, jeżeli chodzi o tę produkcję, jest jej bezosobowość. Oprócz matki oraz ciotki dziewczyny, która się rzuciła pod pociąg, nie ma właściwie żadnej wypowiedzi ofiar, ani rodziny ofiary. Znaczy wiadomo, logiczne, że dziewczyna, która się rzuciła pod pociąg, raczej nie będzie opowiadała w dokumencie czegoś, prawda? Chociaż też się takie rzeczy zdarzały, jeżeli nagrano ją przedśmiertnie. Logiczne, ale też nie jest tutaj jedyną bohaterką.
Podczas przesłuchania adwokat Krystiana zadawał mi pytania o całe to zdarzenie.
I wszystkie dziewczyny, które są tutaj bohaterkami, wszystkie, które czytają swoje zeznania, zostały zagrane przez aktorów głosowych. Serio, w ogóle jedna z nich była przekonana, że robi to dla Gazety Wyborczej.
Rzucił się na mnie. Krzyczałam bardzo głośno, by przestał.
Tak samo gość od służb specjalnych, z którym Latkowski przeprowadza wywiad w samochodzie, tak naprawdę nie mówi swoim głosem. Latkowski w bardzo dziwny sposób prowadzi z nim ten wywiad, a on odpowiada kurwa voice-overem na montażu.
Za chwilę zaczną go wypuszczać na przepustki.
Kurwa, wszystko możliwe.
A co?
Wygląda i brzmi przez to to super tanio i odziera całość z wiarygodności.
Nie poinformowali was?
A weź w ogóle mi nie mów.
Masz wrażenie, jakbyś słuchał audiobooka, w dodatku przesadnie źle zagranego. Głos głównej bohaterki tak strasznie irytuje wymuszonym dramatyzmem,
Ja nie chciałam się zgodzić na ten stosunek, wyrwałam się.
że granie na organach u Sekielskich powinno dostać kurwa Złotego Globa za najlepszy dramat. I ja absolutnie rozumiem to, że ofiary nie chciały się wypowiadać przed kamerami. Absolutnie rozumiem to, że nie chciały pokazywać twarzy. Kumam. Ale właśnie przez to odbiór filmu mocno traci. Film Sekielskich właśnie tym robił robotę, że nie dość, że mieliśmy ofiary, które z łzami w oczach, z dramatyzmem opowiadały o swoich przeżyciach, to do tego mieliśmy konfrontację tych ofiar z ich oprawcami.
Jest coś takiego jak poczucie winy.
Wtedy wypierdalały się wszystkie emocje, których nawet nie znaliśmy i one nam się udzielały. I to właśnie robi psychologiczną, dokumentalną robotę. Tutaj mamy tekst, który czyta aktorka i musisz wierzyć na słowo Latkowskiemu, że właśnie to są zeznania tych dziewczyn. I ja nie mówię, że to jest nieprawda, tylko przez to impact tej historii rozprasza się i rozchodzi po kościach.
Policja to słyszała, jak on się śmiał, że jestem na policji i nic z tym nie zrobiono.
Plus jeszcze dochodzą te fabularyzowane scenki w stylu 997 albo kurwa Klan. One naprawdę psują wszystko.
Nie wiem, dlaczego moja sprawa została umorzona, a Joasi nie.
I oczywiście można nie porównywać tych filmów, ale one powstały właśnie po to, żeby je porównać i żeby powiedzieć sobie, nie no, ten jest lepszy, nie no, ten jest kurwa lepszy, nie no, ten jest lepszy. Zbliżają się wybory, jest to zagrywka polityczna zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Ten pierwszy wynika z drugiego, a ten drugi jest odpowiedzią na ten pierwszy. Tu mamy pedofilię po prawej stronie, a tu mamy pedofilię po lewej stronie.
Tutaj mamy macanych chłopców, a tutaj mamy gwałcone dziewczynki. Tutaj jest piosenka Kory,
To nowy rodzaj jest zabawy.
a tutaj piosenka Ich Troje w wykonaniu Anny Świątczak.
To się stało, to nie film.
I teraz tak, ta historia nie byłaby jakąś kurwa nie wiadomo jaką historią. Nie rozeszłaby się szerszym echem, oczywiście byłaby dramatyczną historią, ale nie byłaby tak mocno komentowana kurwa w naszej współczesnej rzeczywistości. Gdyby nie dorzucenie przez Latkowskiego tezy, że brali w tym wszystkim udział celebryci, że w całym procederze pedofilskim brały udział znane ryje. Tezy bardzo krzywdzącej, bardzo nie na miejscu i jest to po prostu bardzo wrzucenie granatu do wiadra z gównem i gwoździami. Niektórzy dostaną gównem, które zmyją, niektórzy dostaną gwoździami i nie przeżyją tego, a ci, którzy są niewinni, oberwą tak samo jak ci, którzy zawinili. A być może nawet ci, co zawinili, w ogóle nie oberwą. No i właśnie, to jest sprawa, która pociągnęła za sobą lawinę innych spraw. W filmie zostali pokazani Wojewódzki, Koterski, Nergal, Siwiec, Skiba, Iwan, Szyc i cała dalsza plejada celebrytów. Tylko uwaga, nie zostali pokazani jako pedofile. Nigdzie nie ma powiedzianego, że ktoś mówi o nich, że to są pedofile i że oni kurwa dokonują aktów pedofilii. Zostali pokazani jako goście Zatoki Sztuki. Zostały pokazane ich zdjęcia z Facebooka, z fanpage'a Zatoki Sztuki. Byli gośćmi, którzy bywali w tym miejscu, którym robiono tam zdjęcia, którzy brali udział w wernisażach, pokazach sztuki, koncertach. Plus też niektórzy byli zapraszani do klubu na górę, gdzie rzeczywiście pracowały 15-letnie hostessy w bieliźnie. I nikt nie powiedział w tym filmie, że oni są pedofilami, bo też kurwa nikt nie musiał. Sam wydźwięk tego filmu i to, że zostali w niego wmontowani, sprawił, że runęła na nich cała lawina najgorszych rzeczy na świecie. I oczywiście jak najbardziej można powiedzieć, że poprzedni film Sekielskich przyczynił się do tego, że niektórzy ludzie nagle zaczęli kurwa napierdalać na kościół. I to często bezpodstawnie zaczęli patrzeć z podejrzliwością, niesłusznie często, na księży. Tylko problem jest innej natury. Mamy tutaj celebrytów z imienia i nazwiska, z ryjów, do których możesz dotrzeć przez całe social media, przez Instagramy, przez wszystko. I możesz osobiście im napisać anonimowo, czy też mniej anonimowo życzenia śmierci, życzenia raka, informacje o tym, że jak ich spotkasz, to ich zapierdolisz i że masz nadzieję, że ich dziecko też w przyszłości będzie zgwałcone. To jest niesamowite, oskarżyć ludzi bez oskarżania ich, bez powiedzenia wprost, że oni brali w tym udział, tylko wrzucając zdjęcia tych ludzi do reportażu o pedofilii i że byli w tym miejscu. Miejscu, do którego kurwa chodził cały Sopot i nieważne, czy byli to celebryci, czy aktorzy, kurwa, czy sportowcy, czy politycy. Gdzie wystarczy, że jesteś znanym ryjem, bierzesz udział w wernisażu, zapraszają cię na górę, żebyś sobie jebnął kurwa fotkę w ich klubie na 5 minut, wchodzisz, robisz fotkę, spierdalasz I kurwa, jesteś w dokumencie. No nie odmawiasz. To, że jesteś ignorantem i nie masz bladego pojęcia o smrodzie, który się z tym miejscem wiąże i który się uczepił tego miejsca, nie świadczy o tym, że jesteś pedofilem. Świadczy o tym, że jesteś kurwa głupcem. Ale według ludzi piszących komentarze na pewno gwałcisz dzieci. A jak tylko jeszcze spróbujesz zaprotestować, no to chuj, tylko winny się tłumaczy. Pewnie uderz w stół, to nożyce się odezwą. I to jest właśnie takie myślenie. Tak samo z tymi, co to pozowali z kartkami tak dla Zatoki Sztuki.
Nie wiem, czy to nazwać artystów, czy pseudoartystów.
Jasne, oni mogli kompletnie nie wiedzieć o tym, co się dzieje w środku, bo byli celebrytami, którzy zostali zaproszeni na coś, nikt tego nie sprawdzał, co, gdzie, jak i tak dalej. A potem pyk, zostali wmanipulowani w trzymanie tabliczki, kurwa, która jest upierdolona gównem. Tylko że z drugiej strony jednak przeciwko czemuś protestowali, tak? No to chyba jednak lepiej sprawdzić zawczasu, czym sobie upierdalasz te łapy.
Judyta w zamian za swój dług musiała uprawiać seks z tym Marcinem.
Z drugiej strony, idąc tym tropem, czy jak jebnę sobie fotkę na mszy w kościele, gdzie ksiądz jest oskarżony o pedofilię, to czyni mnie to pedofilem? Albo jestem nagle współwinny i kryję tego księdza? Naprawdę, słuchajcie ludzie, można dostać paranoi w 54 minucie, kurwa, idzie dzik. Czy on też jest pedofilem?
Nic się nie stało.
Myślcie trochę, proszę. Oczywiście ciche przyzwalanie i przymykanie oczu to jest straszna rzecz i nie powinno nigdy coś takiego mieć miejsca. Ale serio, tak sobie pomyślcie, będąc na przykład ojcem takiej dwunastolatki i nie mając żadnych skłonności pedofilskich, kiedy widzisz gościa w klubie, do którego cię zaproszono, który obmacuje czternastolatkę, to naprawdę chce ci się go kryć, kurwa? Naprawdę chcesz przebywać w takim, kurwa, towarzystwie? No, chyba kurwa nie. To trochę tak jakby się okazało, że twój kumpel, z którym codziennie kurwa walisz browce, z którym wciągasz mefedron, z którym sobie imprezujecie, okazuje się, że jest mordercą. Znaczy nie morduje tych ludzi z tobą i nigdy o tym nie wspominał, też nie ma nigdy śladów żadnych krwi, nie widzisz żadnych ciał, ale się okazuje, że mordował tych ludzi. A ty z kolei okazujesz się albo współmordercą, albo gościem kryjącym mordercę. To jest naprawdę w chuj trudny temat i potrzeba dowodów, potrzeba mnóstwa rzeczy, a nie kurwa wrzucać czyjeś zdjęcie do reportażu. I ja jestem przekonany, że są tam tacy, którzy mają coś na sumieniu, którzy mają coś zajebistego na sumieniu, celebryci, gwiazdy, kurwa, to stręczycielstwo, to wszystko, pedofilię na bank, na bank. Tylko problem w tym, że to nie jest kwestia środowiska i ogólnie pojętych celebrytów, a po prostu ludzi, jednostek. A to, co zrobił Latkowski, to próba bronienia Kościoła, to taka odpowiedź bezpośrednia na film braci Sekielskich. Próba, która jest od razu atakiem w jakieś środowisko. W kościele wypłynęło gówno i wypływa to gówno już od lat i już się o tym tyle mówi i Sekielscy właściwie tak naprawdę nie zrobili nic nowego, nie powiedzieli mi czegoś, co by mnie jakoś zszokowało, bo ja kurwa o tym wiem, bo czytam i zdaję sobie sprawę. A tutaj próbowano odwrócić uwagę od filmu Sekielskich, żeby ci, co są przychylni TVP, olali tamten film i oglądali tylko ten. A środowisko jest wdzięczne do wypierdolenia. Bogaci ludzie, fajne dupy, super imprezki, kurwa, alkohol.
I to wszystko, czego zwykły, przeciętny Kowalski zazdrości, kurwa, tym znanym ryjom. Uknujmy zatem tezę, że celebryta równa się pedofil. I nie musimy nic mówić. Wystarczą zdjęcia w reportażu. To tak samo jakby celebryta się wypowiadał w telewizji, kurwa, jakiejś na temat koronawirusa. Nagle od razu staje się autorytetem i naukowcem, jako jedynym mówiącym prawdę. To jest tak samo wiarygodne.
Oczywiście mogę się nie znać na tym, prawda, bo ja jestem piosenkarzem.
Ale najlepsze jest to, że ludzie przyklasną i w to kurwa uwierzą, bo zobaczyli to w telewizji. W końcu ktoś mówi prawdę.
O lekarzach.
Powinniście się zrehabilitować.
Nie, no tak, no pan powinien się zresetować w ogóle.
Różnice jednak pomiędzy takim celebrytą, a chociażby księdzem Hajdaszem są. I są takie, że ksiądz przyznał się, że księdzu coś udowodniono, że księdza kurwa przeniesiono z jednej parafii do drugiej, że jego twarz nawet jak się raz zobaczyło, to się jej jakoś specjalnie nie zapamięta. I że może sobie zmienić nazwisko, wszystko i zacząć życie od nowa, bo jest kryty i ludzie go kurwa nie będą kojarzyli. A taki Borys Szyc, któremu Latkowski sugeruje udział, a co najmniej kurwa krycie tych wszystkich pedofilii, nie zniknie sobie od tak kurwa pyk. Jego twarz znasz, widzisz ją codziennie w telewizji albo kurwa na jakichś portalach. Możesz na niego wypluwać jad na wszystkich forach i w każdym komentarzu. Możesz też na niego anonimowo nasrać w wiadomości prywatnej. A możesz mu po prostu zajebać na ulicy, bo go kurwa rozpoznajesz. Pamiętacie, jak wszyscy nagle obsrali się na Kevina Spacey, bo gość go oskarżył o molestowanie i nagle mnóstwo osób zaczęło go oskarżać o różne rzeczy? Wszyscy życzyli mu śmierci, wykastrowano go z filmów, których produkcja trwała. Chowano filmy z nim z platform streamingowych. I co? Każda kolejna rozprawa? Oczyszczenie z zarzutów. Oczyszczenie z zarzutów. Oczyszczenie z zarzutów.
Conclusions can be so deceiving.
Ale jednak smród się ciągnie i będzie się ciągnął pewnie do jego śmierci. Chociaż ludzie bardzo łatwo zapominają o pewnych rzeczach i pewnie tak samo też tu będzie, ale niektórzy będą pamiętać. I to, co zrobił Latkowski, z jednej strony rozumiem. Rozumiem to naprawdę, bo wychodzę z założenia, że no kurwa mercy dla dzieciojebców.
Hi kids.
Tylko sposób na zasugerowanie głupiemu tłumowi z widłami, że tam jest kurwa ogr, albo jeżeli nie ogr, to ten gość wie, gdzie jest ten kurwa ogr. To jest czyste skurwysyństwo. Zresztą Szyc wrzucił zdjęcia, właściwie filmik rozmowy z Latkowskim.
Dzieci wykorzystałeś także, bo zasłaniasz się piciem. Przemyśl i spotkajmy się.
I tak jak widzę, jak Latkowski wypowiada się w dokumencie, tak kompletnie kurwa nie jestem w stanie uwierzyć, że naprawdę to on i że on się tak wypowiada w rozmowie prywatnej z Borysem Szycem. To jest opętany, obłąkańczy bełkot. Albo miks koksu z alkoholem, bo inaczej tego nie umiem wytłumaczyć.
Tak, pedofilia. Dziewczyny poniżej 15 lat. Przypomnę tobie, jeśli nie chcesz pomóc, to dużo znaczy.
Takie wiecie założenia, że jak będę mocno naciskał, to nawet jeżeli czegoś nie wiesz, to się kurwa dowiesz i mi powiesz. To takie założenie jest znane już od czasów inkwizycji. Znaczy, słuchajcie, pedofilia jest wszędzie i nieważne, czy jest to zatoka sztuki, czy kuria, czy szkoła, czy jakiś sklep. Pedofilem może być każdy, niezależnie od tego, kim jest. I serio, w każdym środowisku są takie wilki. W muzyce, Czy też tak? Również na YouTubie.
It was foolish of me and it was wrong.
Czym się różni jednak celebryta pedofil od księdza pedofila? No, chociażby tym, że raczej celebrycie nie powierzysz swojego dziecka, prawda? A jeżeli powierzysz, to jesteś kurwa zajebiście głupi. No i masz wtedy case Polańskiego albo Michaela Jacksona.
Neverland was a fantasy.
Hech, mam nadzieję, że mój synek będzie sławny.
He told me if they ever found out what we were doing, he and I would go to jail.
Ksiądz w tym aspekcie więc ma łatwiej, bo jego przebywanie z dziećmi jest właściwie czymś kurwa normalnym i akceptowalnym przez środowisko. Celebryta ma charyzmę i ten blask, do którego ciągną dzieciaki oraz ich rodzice. To są jednak odosobnione przypadki i raczej niepokój społeczny wzbudzi celebryta z gromadką kurwa jakichś nie swoich dzieciaków niż ksiądz. Bo ksiądz w tym przypadku jest legitny. Ej, a co powiesz o nauczycielach? Oni też są legitni. I tutaj się zgodzę, tylko coś wam powiem. W przeciwieństwie do księdza, nauczyciel, uwaga, może, nie ma takiego zakazu, żeby ruchać się z kimś. Nauczyciel po kurwa kilku godzinach użerania się z młodzieżą może sobie wejść na kurwa takiego Tindera, zrobić swipe'a kurwa, spotkać się z dziewczyną i się z nią kurwa wyruchać. A księża niestety, nad czym ubolewam i o czym już wspominałem w poprzednim strzale z dupska związanym z tym tematem, nie mogą. Ten cały celibat, te wszystkie zakazy kościelne są tak kurwa głupie i tak niepotrzebne, że jest to jeden z powodów, dla których częściej ta pedofilia występuje wśród kurwa księży niż wśród kurwa innych zawodów. A przynajmniej częściej wypływa.
Powiedział, że dopóki nie ma wytrysku, to nie ma grzechu.
Bo to wszystko fizjologicznie upośledza po prostu ludzi. Ludzi, w których buzują hormony, w których jest zupa hormonalna i która próbuje znaleźć gdzieś ujście. I często znajduje w bardzo złym miejscu.
Myślisz, że pozbędziesz się kiedyś księdza Hajdasza?
Wspominałem o winie celebrytów i w krótkowzrocznym patrzeniu na dane miejsce. Kurwa, to jest ich największy grzech w tej całej sprawie. No słuchajcie, serio, wszyscy wiemy, jak jest. Naprawdę nikt się nie spodziewa, że gość, który kurwa jest współwłaścicielem knajpy i drugi gość, który jest łysy, który jest kurwa jakimś mafiozem, że nikt się nie spodziewa, że to są szemrane typy i coś tam musi się odpierdalać. I tak zawsze było i jest i kurwa będzie, że celebryci biorą na siebie ten cały syf. Wiadomo, że bycie celebrytą wiąże się z mnóstwem zajebistych rzeczy, z różnymi kurwa fajnymi rzeczami, bonusami od życia, gratisami, ale też tym, że właściwie nigdy nie są anonimowi. I do takich celebrytów właśnie jak muchy do gówna zlatują takie kurwa krystki czy turasy. Właśnie po to, żeby pogrzać się chwilę w ich charyzmie i splendorze. A z kolei celebryci dzięki temu mają dostęp do fajnych motorówek, do super kurwa kokainy, do bardzo dobrego alkoholu, mega imprez, czy też droższych, lepszych kurek. To naprawdę nie jest nic nowego. To są rzeczy, które się działy od zawsze. Bogaci ludzie mogą sobie pozwolić na więcej.
Do czasu. Sam obserwuję to środowisko od kilkunastu lat i uwierzcie mi, widziałem 18-letnie dziewczyny klejące się do gangusów z forsą, widziałem talerze kokainy na różnych imprezach i szemranych typów kumających się z celebrytami tylko dlatego, że tamci mają znane mordy. Tak chociażby było na Pomorzu. Pamiętam, był taki klub 15 lat temu, nazywał się Copacabana i w tym klubie, kurwa, odchodziło dokładnie to samo. Te wszystkie łyse, spocone karki bratające się z celebrytami, przytulające i kurwa, dawaj ze mną się napije! I pchające tym znanym ryjom kurwy bezpośrednio na kolana. Co prawda nie nieletnie, ale też kurwa nikt nikogo o dowód nie pytał. To środowisko będzie zawsze blisko siebie. Celebryci, kurwa i mafiozi. Mafiozi bardzo często są przyjaciółmi celebrytów. Patrzcie chociażby kurwa na takiego Maradonę. I rzeczywiście jest niebezpiecznie, kiedy jeden z nich postanawia odjebać coś chorego. I wszyscy wtedy obrywają. Więc to, że ktoś taki jak Szyc, czy też Bieniuk naćpają się na łódce, kurwa, jakiegoś gangusa, że zaimprezują z nim, to nie czyni z nich pedofilów. Czyni z nich krótkowzrocznych ludzi, którzy sami sobie wybrali złe towarzystwo. I przez to stoją teraz po kostki w gównie. Ważne, żeby się na tym gównie nie pośliznąć i nie zaryć o nie ryjem. Na co mnóstwo anonimowych i nie tylko anonimowych rycerzy w sieci czeka, żeby jeszcze zmieszać ich z tym gównem i popastwić się za wszystkie kurwa krzywdy, które im zrobili. Czyli za to, że są bardziej znani od nich. Tak samo jak nawoływałem rok temu po pierwszym filmie Sekielskiego, żeby nie napierdalać teraz na księży, bo pedofilia w kościele to nie jest wina księży per se, tylko są to po prostu jednostki. To tak samo nawołuję teraz, żebyście nie pisali komuś, kogo tak naprawdę nie znacie, że go zajebiecie, że kurwa wiecie, że jest pedofilem i że poniesie kurwa karę. Nie róbcie tak bez wyroku sądu w tej sprawie. Znaczy z wyrokiem sądu też tak nie róbcie, bo nie powinno się tak robić. I ja wiem, że większość z was ma podobne myślenie do mnie. Czyli gwałcisz dzieci, to my cię teraz kurwa dojedziemy. I uwierzcie, naprawdę mam tak samo. I wiem, że gdybym był świadkiem czegoś takiego, to kurwa nie ręczę za siebie. Ale serio, chcecie doprowadzić do tego, że ktoś się zajebie, bo nie wytrzyma presji społecznej, bo nie wytrzyma szczucia na jego osobę w momencie, w którym jest najprawdopodobniej kurwa niewinny. Jak taki niewinny, to nie musi się kurwa niczym martwić, nie? A chuja kurwa. Musi. Ludzie potrafią zniszczyć człowiekowi życie samym tylko oskarżeniem. Nie ma tutaj domniemywania niewinności, tylko domniemanie winy od razu. Tak było chociażby w filmie Polowanie i tak samo w serialu dokumentalnym na Netflixie. Skazani przez media.
It's about being able to tell a story.
Dzięki jednej wypowiedzi można zrobić ze złoczyńcy bohatera, po to by następnym materiałem zrobić z bohatera złoczyńcę. Film Sekielskich, tak samo jak i film Latkowskiego, idealnie to pokazuje. Nienawidźcie księży versus nienawidźcie celebrytów. I to kolejny słaby aspekt tych filmów. To, że stał się swoistym popierdolonym wyścigiem zbrojeń. My mamy lepszych pedofilów. O nie, nie, my mamy lepszych pedofilów. Tak? A nasi są bardziej znani. A nasi mają więcej kasy i chronił ich papież. A nasi mają układy z prokuraturą. Sam jesteś pedofilem. To jest takie porównywanie pedofilskich siusiaków zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, gdzie żaden z tych filmów nie jest jakoś specjalnie kurwa dobry i rzetelny. Może chodziło po prostu z jednej strony, że miał to być taki triumfalny powrót Jacka Kurskiego, a z drugiej strony, że miało to kurwa właśnie zjebać go totalnie i całe TVP. I nie wiem dokładnie, o co chodziło, ale Wiem, jak wyszło. Wyszły filmy na siłę. Jeden podyktowany sukcesem pierwszej części, tylko po to, żeby nadal było tak samo o nim głośno, a drugi, który powstał tylko po to, żeby ten film pierwszy zdyskredytować i odwrócić uwagę od pewnej grupy społecznej. Największy problem w tym, że przez to wszystko uwaga skupia się zupełnie nie tam, gdzie powinna. Na ofiarach i prewencji przed takimi zdarzeniami. Skupia się na nienawiści. Skupia się na tym, żeby pluć na każdego w koloratce. Skupia się na tym, żeby napisać celebrycie, że się go zajebie. I to jest główny błąd tego bezsensownego wyścigu, w którym strzał z rewolweru odbywa się zamiast w górę, to prosto w kolana. Po raz kolejny apeluję, nie nakręcajcie spirali nienawiści. Nie sądźcie ludzi bez sądu, nieważne czy są znani, czy mają koloratki. Ja wiem, że swoje wiecie, ale serio, nie wiecie więcej od innych. Nie idźcie ślepo za propagandą, tylko pochylcie się nad problemem i pomyślcie, jak możecie pomóc, żeby takie rzeczy się kurwa po prostu nie zdarzały i żeby prewencyjnie jakoś im zapobiegać. Jeżeli macie jakieś wiadomości, dowody, czy też jesteście świadkami tego typu wydarzeń, to idźcie kurwa po prostu od razu na policję i złóżcie zeznania. Możecie pomóc sprawie, to zróbcie to kurwa w te pędy. Nie bierzcie jednak w swoje ręce siekiery, żeby roztrzaskać czyjś łeb. Tyle ode mnie, moi drodzy. Mam nadzieję, że coś w was tam gdzieś uruchomiłem i że zgadzacie się ze mną, a jeżeli się nie zgadzacie, to oczywiście zapraszam do dyskusji. Ja po prostu strasznie nie lubię takiej manipulacji, niesprawiedliwości i osądzania innych bez kurwa dowodów. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku i nigdy nie będę musiał was, moi kochani widzowie, oglądać w jakimś dokumencie, gdzie będą wasze zdjęcia. To tyle. Trzymajcie się.